Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku będę grał w Rainbow Friends jedynkę sam. I tu się już gra zaczęła, ale to tam nic nie przeszkadza. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę i do zasubskrybowania mojego kanału. Dobra, auto już źle skręciło, oczywiście się wywaliło. Ja leżę na podłogę, jakiegoś typa zabieram. No, ciekawa przygoda będzie. Dobra, jesteśmy już. Witajcie! Będę wam czytał. Postaram się. Potrzebuję waszej pomocy. Jakie? I zniknęły. Moje bloki spadły. I co z tym? Wszystko, co musicie zrobić, to znaleźć i ułożyć na miejsce. Powodzenia! Dziękujemy. I musimy tych bloków 24 bloki znaleźć. No dobra. Lecimy. O, już pierwszy widzę. Ty, mam. Nie, no mi zabrała, nie no świetnie. Dobra, tego też weź. Nie, no ten jest już mój. Dobra, mam. Mam przynajmniej jednego bloka. Przynajmniej... Nie, blu, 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 chowam się. Do szafki, do szafki. Nie. A nie, dobra, go tu nie ma. Dobra, idę. Już pierwsza osoba została, jak widzicie, tam znaleziona. Ale ja żyję, to się liczy, jestem w pudełku, więc fajnie. Blue mnie raczej nie dopadnie. Blue mnie tu przed chwilą goni, jak tam sobie widzicie, ale dobra, se odpuścił. Więc mam farta, dobra. Zejdę tu do piwnicy, na dół, a tu nikogo nie ma oczywiście. O, jest blok, jest blok, jest blok. Dobra, ma... Kurde, nie mogę się... Chwila. O. Dobra, mam. Mam już dwa te klocki, te klockowate klocki. Słyszę? Przecież ja... Nie, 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 nie. Ale... Już myślałam, że mnie zauważy. Dobra, dobra, idę dalej. Nie, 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 goni mnie, goni mnie, goni, goni, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Dobra, jestem, skryłem się, nie złapie mnie, on mnie może, nie może. Nie, nie może, nie, nie zobaczył. Dobra, już się bałem, że już się tak szybko zakończy film. Dobra, jest tu tak idę. I tutaj macie pokazane, w sensie widać po prawo, że to 22 na 24 bloki. I ja mam dwa ostatnie. Muszę je donieść i dobra. Teraz speedrun, szybko, szybko, żeby mnie ten potwór Blue nie zauważył. Jest, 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 jest. Udało się. Jest! Wszystkie bloki, dostałam 10 kas i ten dziwny typ, naukowiec mówi dzięki, dzięki. Mam nadzieję, że niebieski was nie dopadnie. Coś takiego już nie zdążyłem. O nie, green, zielony. Teraz zielony wkracza do gry. Hello, hello. Ogólnie to odpadły chyba 3 albo 2 osoby, bo nie udało mi się tego nagrać, ale jest już raz, dwa, trzy, cztery. Czekajcie.
3, 4, 5, 6. Czekajcie. 3, 4, 5, 6, 7 łącznie ze mną. Ciężko, jak oni biegają. Dobrze, jest kolejna noc, tylko że my musimy jakiś karm dla psów. Nie wiem, czy dla psów, ale tam takie pomarańcze kości są, więc myślę, że tak. O, już kolejna osoba została znaleziona. Teraz... O nie, słyszę, słyszę. Green, green, pewnie green. Dobra, ja tu tak chodzę i jeszcze żadnych tych paczek z karmą, z czego tam jeszcze żadnych tu nie znalazłem. Jeszcze trochę poszukam. Okej, do góry. Oby teraz... O nie, czekajcie, chyba tu nic nie jest. Słyszę, słyszę, słyszę. Chowam się. Dobra, tu jest obok jakaś mnie dziewczyna i mam karmę. Już zostało tylko 5. O, dostałem plus 5 kasy. Brakuje tylko jeszcze tych 5 karm. Już myślałam, że mnie dopadł któryś z potworów. Dobra, dobra, dobra. Wydaje mi się, że idzie w moją stronę tu jakiś potwór. Ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, idę. Nie, czekajcie, nie wiem, czy to słychać na filmie. O, podgłośnie, czekajcie trochę. O, teraz jest na maksa, mam tu dźwięki w Robloxie. Powinniście to usłyszeć, jakby jak się... Dobra. Dobra, ja słyszę zielonego, jak on tutaj stąpa. O nie, o, czekajcie, chyba... Nie wiem, on od której strony może przyjść. To jest takie najgorsze. O nie, przychodź. Nikt cię tu nie chce. Ogólnie to on przed chwilą był tu bardzo blisko mnie, ale mu uciekłem, więc idę w inną stronę. I sorry widzowie, że nie nagrywam tych fajnych momentów, jak oni mnie gonią, albo coś w tym stylu, ale ja też nie mogę robić tego filmu za długiego i muszę się utrzymać w pewnym czasie, a tam trochę jak stopowuję, no to tam gra mi się zatrzymuje i jakby mnie jakiś gonił, to bym dawno już leżał martwy, ale staram się jak mogę. Ja tu jestem i tu jest zielony. Zielony, zielony, zielony. O, w końcu możemy go zobaczyć. I niebieski, niebieski, ja się kryję, kryję, kryję. Albo i nie. Już nie wiem, się myli, co ja słyszę. O, jest, udało się, wszystkie są napełnione. Dostałem plus 75 kasy. I pomarańczowy potwór przyszedł. O nie, pewnie kolejny potwór. Dobra, widzowie, jest tu kolejna noc i łącznie ze mną są 4 osoby. On mówi, że dziś jest ostatnia noc, a dziwny stwór, który się nie ujawnia. I pisze, że po tym jak naprawisz moją maszynę, pokażę ci, dlaczego naprawdę tu jesteś. Okej.
No co Co on mówi? Dlaczego otwory wentylacji nie zaczęły przeciekać? No ja wiem. Dobra, jest kolejna noc, ale teraz musimy znaleźć jakieś bezpieczniki, takie różne kolorowe, jak tu sobie możecie po prawo zobaczyć. O, tu już znowu ta dziewczyna jako... O, no nie, znowu mi się nie udało. Ale teraz jest kolejny potwór fioletowy, więc muszę się coraz bardziej... O, jak właśnie widzicie, on tutaj w wentylacji jest. Muszę go ominąć. Jest! Nie! Ale jak to? Nie, i co, on mnie zabił? Dobra, cofnę się do tego samego momentu. Dobra, widzowie, jestem tu mniej więcej, gdzie wcześniej zginąłem. Trochę mi zajęło, bo musiałem, wiecie, grę przechodzić od początku, żeby dojść do tego miejsca. Ale dobra, już jestem. I trochę się boję wyjść za drzwi, bo jest zielony, jestem green. Ojej, mam... Dobra, muszę iść do teatru, żeby dostarczyć te, wiecie, te. O nie, o nie, o nie, nie zginę przynajmniej znowu. Kolejna osoba została znaleziona. Dobra, jestem tu już, dochodzę i dobra, jest, stało jeszcze 5, o nie, coś biegnie. Ten nieznany typ mówi, wygląda na to, że ktoś zapomniał nakarmić Orange. Kolejna osoba została znaleziona. To nie wróży nic dobrego. I co teraz? Gdzie on biegnie? Blue tutaj przyszedł, ale se już poszedł przed chwilą. Nie wiem, gdzie ten... O, jest blue, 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 idź se, idź se, idź se, idź se, dobra. Dobra, na szczęście stage. To tak chodzę i te dzwonki zniknęły, ale kolejna osoba odpadła. Już zostały trzy osoby oprócz mnie. I się trochę boję, czy dotrwam do końca. Nie wiem, gdzie co są te potrzebne te do skończenia tego. O dobra, jest tu, znalazłem. Chwilę. O, i dobra, jest. Mam jedno. Ale idzie coś, idzie coś. Czekajcie, ja się tu skryję. Co to idzie? To chyba nie tutaj, ale czekajcie, sobie tak wyjdę powoli. I w ogóle te bezpieczniki jest 13 na 14. Ja mam ostatni, muszę go dostarczyć. Tylko teraz, żeby mi przypadkiem mi coś nie dopadło. Blue jest tam. Dobra, ja tu idę i przed chwilą tam była ta trasa i znowu dzwonki wyją. Ja szybko, szybko do teatru, to chyba zdążę, uda mi się. Tu jest green, green, green. Jest! Wszystkie bezpieczniki! Finał, on mówi ten typ. Dostałem 100 kasy. I co, i co, i co? I udało się, chyba to jest ostatnia noc. A! Poczekaj, co się dzieje? No to powinno się... A, i wszystko zgasło. Co? No nie.
Aż trzy już osoby zginęły. Dobra, 3, 2, 1 i się zaczyna noc. My w tym pokoiku tu czekamy. Dobra, i co, i co? Wygląda na to, że będziesz musiał przywrócić zasilanie. Co ty mówisz? Znajdź sposób na zasilanie zapasowego generatora. Okej, no dobra. Kto wie, może nawet pozwolę wam wszystkim odejść później. O, latarki. Powinny... Dobra, ja tu biorę latarkę i idę tego szukać. Dobra, ja tu idę. O, już pierwszą... O nie, tu jest zielony, zielony, zielony. Jeszcze chyba niebieski idzie. Tu schowam na chwilę. Zielony mnie tu prawie dopadł. A tu biegnie ta trasa. Ten typ tu zaraz będzie biegł. Ten pomarańczowy. O, biegnie! Dobrze, że mnie nie złapał. Pozostałe trzy osoby znalazły resztę baterii. Dostałem... I zasilanie przywrócone jest. Dostałem 125 kasy. Jej, jej, jej. Nie no, fajnie. On, ten dziwny typ, mówi dzięki za ponowne włączenie zasilania. Nie ma za co. Przed chwilą powiedział, jako nagrodę pozwolę ci odejść. Okej, ale najpierw dobra impreza, czy jakoś tak? Okej. O, ej, tu nam daje ciasto jakieś na pożegnanie. Baw się dobrze. Okej, dzięki. Ej, dobra, jesteśmy tu. Ej, klocki. Ej, tu jest Blue, smutny. Co? On tu siedział we mnie! I ja tego nie nagrałem, ale my przed nim uciekaliśmy teraz, bo zbijaliśmy balony, ale on tu przyszedł i siedział normalnie we mnie. I co teraz? Aha. O nie. O, uciekamy, uciekamy. Ej, co jest, co jest? A, musimy przewalić.
Szybciej. Dobra, szybko, szybko, szybko. Goni nas! Szybko, szybko, wentami. Ale tu jest głośna muzyka, nie wiem, czy wy to słyszycie. Szybko! Jest, jest. Co jest, co jest? Uwaga, uwaga, uwaga! Nie, tu jest zła droga. Nie! On już nas goni. Co teraz? A trzeba kucnąć! A, by mnie już dopadł. Jest, jest, jest! Wyjście! Dawaj szybko, typie! Sus Polska 1, dawaj, chodź! Wyszłem, wyszłem, szybko, dawajcie wszyscy! I co, gdzie teraz? Ja tu jestem. I co? Biegnie. Zamknęło się nad nim, zmiażdżyło go. I poszedł sobie. Nie, już się bałem, że go to zabiło. I szybko, dziewczyno, chodź. Uciekam, uciekam. Jest! You're survive! Udało się! Rainbow Friends! Widzowie, naprawdę pierwszy raz przeszedłem tą grę w życiu. Uff, było mocno. Udało się. Jest. Jest. O, ej, to nie koniec. Ej, tu jest jakiś naukowiec. A, on ciągle nas gadał. To jest ten naukowiec. Nie czaję, co on do mnie mówi. No dawaj, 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 dawaj. Rainbow Friends. Stworzony przez Roy Stan... Sorry, nie umiem tego przeczytać. Jest, jestem tu na starcie. Udało mi się to przejść. W końcu, pierwszy raz. Naprawdę możecie napisać w komentarzach, czy wam się w ogóle kiedykolwiek udało, albo ile razy też wam się udało. To jest mój pierwszy raz. Możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich filmów, bo dużo czasu mi zajęło, żeby to nagrać. I ogólnie może niedługo nagram, bo chyba widziałam, że jest Rainbow Friends 2. Może nagram Rainbow Friends 2, jeszcze w niej nie grałem, więc fajnie by było. I co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, zostawcie łapkę w górę. Cześć!